Dzień dobry Państwu, witam dzisiaj, czwartek, 13 dzień marca. Dzisiaj o sprawie błahej, no nie mającej nic wspólnego, a może jednak mającej coś wspólnego z geopolityką, ale no, dotyczącej naszego codziennego życia. Tak się składa, że tutaj w Kanadzie mamy do czynienia z ludźmi z całego świata, a ostatnio w coraz większym stopniu z ludźmi z krajów arabskich, z krajów muzułmańskich. I cóż, no i zmienia to tkankę naszego życia społecznego, ma wpływ na bardzo wiele ciekawych rzeczy, również na kanalizację, na rury.
Jesteśmy firmą specjalizującą się w renowacji szafek kuchennych oraz mebli. Oferujemy usługi najwyższej jakości, a używane przez nas produkty nie zawierają szkodliwych substancji chemicznych, dzięki czemu są bezpieczne dla dzieci i zwierząt domowych. Do każdego klienta podchodzimy indywidualnie. Oferujemy bezpłatne konsultacje i wyceny, aby wspólnie opracować plan działania, który spełni Twoje wymagania. Zaufaj Buffalo Painters.
Proszę sobie wyobrazić, że w bloku, w którym mieszkam, dostałem powiadomienie o tym, że nasze wysokościowce, wieżowce nie są przystosowane do bidetów. Że bidety powodują, że zmienia się ciśnienie jakoś tak nagle i że te systemy wodociągowe nie współpracują dobrze z bidetami i dlatego w mojej tutaj spółdzielni odradza się montowanie bidetów, no ale jeśli to na odpowiedzialność właścicieli tych mieszkań, trzeba uważać, no, grozi to zalaniem. W ogóle cała mantra rzeczy związanych z tym, dlaczego bidety są no, niedobre dla tej hydrauliki naszej w tych wysokościowcach. Dlaczego? Skąd ta nagła popularność bidetów, proszę Państwa? No, myślę, że wielu z nas, którzy korzystają od czasu do czasu z jakichś publicznych toalet, ubikacji, zauważyli w nich butelki z wodą. No i takie plastikowe, takie butelki po wodzie, czasem jakieś takie właśnie, które łatwo można ścisnąć. I one służą do irygacji. Dawniej bidety to taka francuska francuski pomysł na irygację naszego ciała, raczej dla kobiet. No ale w tych krajach, o których mówiłem, w tych krajach muzułmańskich, arabskich, nie używa się papieru toaletowego, po prostu podmywa się. Niektórzy mówią, że to jest to wiele lepsze rozwiązanie. Co prawda trochę mnie to dziwi, bo wiele osób, którzy przyjeżdżają z tych krajów arabskich, muzułmańskich, pochodzi z krajów, gdzie nie ma dużo wody, czyli no woda jest w cenie i to podmywanie się to trzeba tam robić tak pewnie kropelkowo, żeby tej wody nie stracić dużo. No ale tak jest, tak u nich mają. Więc przenoszą te zwyczaje tutaj. I coraz częściej w mieszkaniach, w łazienkach montuje się właśnie bidety, które nie służą naszym paniom, tylko służą właśnie wszystkim do tego, żeby stronić od papieru toaletowego, który uważają za dosyć trefny towar i no, niehigieniczny po prostu. Także mamy tutaj właśnie tę różnicę kulturową i będziemy pewnie tych różnic kulturowych mieli więcej, bo nasza cała cywilizacja jest ukształtowana przez pewne podejście do różnych rzeczy, przez pewien obyczaj. I przecież no, sam fakt, że pracujemy przez 5 czy 6 dni w tygodniu, a odpoczywamy w niedzielę, że tydzień ma 7 dni, to przecież to jest biblijne, więc to nie jest tak, że wszyscy uznają tego rodzaju arytmetykę dni. I podobnie będzie z wieloma, wieloma innymi rzeczami w miarę jak nasza cywilizacja będzie wygasać. A dlaczego będzie wygasać? No bo się sami kulturowo wykańczamy, po prostu strzelamy sobie samobuja kulturowego, nie cenimy naszej cywilizacji, nie narzucamy jej już, nie lansujemy, nie nawracamy innych na naszą cywilizację, no bo uznaliśmy, że wszystko jest równoprawne, wszystkie są równoprawne. To jest guzik prawda, bo jednak no, jedne cywilizacje są lepsze, jedne doprowadziły do opanowania większości świata, a inne nie. Tylko że jak gdyby wszystko się ludziom nudzi. Tutaj warto polecić chyba po raz kolejny Loeba, ten cykl krążenia imperiów. Bardzo, bardzo ładna, interesująca, ciekawa książeczka o tym, jak to imperia wzrastają, potem mają ten okres rozkwitu, a następnie upadają. No i w naszym przypadku ten upadek to jest przede wszystkim brak dzieci, to jest przede wszystkim demografia. No i jak to mówią, natura nie znosi próżni.
Będzie wypełniona przez tych innych, przez tych dzieciatych właśnie. Nie przekonam tutaj nikogo do posiadania wielkich rodzin i licznego potomstwa, bo tego się nie da zrobić werbalnie. Jeżeli ktoś nie czuje takiej potrzeby, nie ma tego systemu wartości, który do tego prowadzi, a większość ludzi nie ma, no bo wiadomo, że nasza cywilizacja w tym schyłkowym okresie każe nam przede wszystkim stawiać w pierwszym miejscu, w centrum siebie, nasze wrażenia, nasze emocje i w związku z czym ludzie, którzy żyją wyłącznie dla siebie, są po pierwsze biedni, po drugie skazani na różnego rodzaju frustracje, na to, że mają kłopoty psychiczne później, depresje, tym podobne rzeczy. No ale tak to już jest i tak to już jest w tym zamiarze globalnym, który przecież miał w swoim założeniu ograniczyć liczbę ludzi na Ziemi, więc odradzał nam posiadanie dzieci, co jest samo w sobie głupie, bo tutaj zgadzam się z Elonem Muskiem, powinniśmy ekspandować. Nasza planeta po pierwsze utrzyma znacznie, znacznie więcej ludzi niż jest, a po drugie, no im więcej ludzi, tym więcej przecież rozumu, prawda? No więcej ten zbiór ludzi, którzy myślą, jest o wiele większy i może wtedy coś większego wymyślą. To tak jest w komputerach również. Ale proszę Państwa, no i oczywiście ekspandować możemy przecież nie tylko na naszą planetę. Mamy Układ Słoneczny, mamy Marsa, mamy Księżyc. To wszystko jest niesamowicie fascynujące, ciekawe. To właśnie poznawanie dzieła Bożego, poznawanie świata i bycie w nim właśnie w zgodzie z tym, co Pan Bóg dał. No ale to są rzeczy, o których już się nie mówi. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, ważna jest konsumpcja, ważne jest, żebyśmy mieli, ważne jest, żebyśmy się pysznili po prostu. Niestety opanowała nas w pewnym sensie pycha. I tak oto od bidetów, to znaczy od imigracji bidetów <laughs> przeszliśmy do tych rozważań ogólnych, bo tak jak powiedziałem, te inne kultury, mocniejsze, silniejsze, widać to u nas w Toronto, zwłaszcza po kulturze hinduskiej, azjatyckiej, no bo ci ludzie, jest ich multum, przyjeżdżają tu, mają dzieci, są dynamiczni, no i narzucają nam swój sposób bycia po prostu, bo jest ich więcej. I tak to już działa, tak zawsze działało. I są bardziej preczni.
To tyle na dziś. Mówił Andrzej Kumor z pięknej Mississaugi. Miejmy nadzieję, że już niedługo będzie można na tych wodach pływać kajakiem. I czekam na to, a Państwa oczywiście zachęcam do ruchu, do tego, żebyśmy wychodzili z domu, zwłaszcza po zimie, troszeczkę tej witaminy D doznali od słońca. I na świeżym powietrzu się o wiele lepiej myśli. Mówił Andrzej Kumor.